Porozmawiajmy o zdrowiu.
Witam Państwa, Magdalena Sitek przed mikrofonem. Od wielu tygodni, a nawet miesięcy rozmawiamy głównie o pandemii i o tym, co wiąże się z koronawirusem, z przebiegiem COVID dziewiętnaście, ale także mówimy o szczepieniach, a dużo się dzieje, jeśli chodzi o szczepienia. Ostatnio mówiliśmy także na antenie Radia Kielce o tym, że ruszą już wkrótce masowe szczepienia. Tymczasem można się zapisywać i ten kalendarz szczepień także znacznie przyspieszył. Jakie są zasady, kto może się zaszczepić, na jakich warunkach i czy można wybrać sobie szczepionkę? O tym dziś z naszym gościem, a jest nim pani Małgorzata Kiebzak, dyrektor Świętokrzyskiego Oddziału Narodowego Funduszu Zdrowia. Witam pani dyrektor.
Dzień dobry, witam panią redaktor i witam państwa.
Co zmieniło się, jeśli chodzi o szczepienia? Czy grupy te, które były pierwsze, czyli grupa zero, medycy, ratownicy medyczni, później nauczyciele już są wyszczepione i teraz możemy my wszyscy, czy to wszystko nie jest takie bardzo przejrzyste?
To znaczy tak, oni faktycznie nadal są tymi grupami, które były wyszczepione, ale również mogą cały czas się doszczepiać, czyli osoby, które w tej chwili się zdecydują, bądź na przykład była sytuacja taka, że ich zachorowanie było w krótszym okresie niż trzy miesiące od daty możliwej do zaszczepienia, bo ta zasada obowiązuje do dzisiaj, czyli osoba, która przebyła chorobę wywołaną zakażeniem wirusem SARS-CoV dwa, może być zaszczepiona dopiero nie wcześniej niż trzy miesiące od dnia uzyskania pozytywnego wyniku testu. Czyli mamy zarówno tych, którzy nie mogli, czy mogli być z jakichś innych powodów niezakwalifikowani do zaszczepienia, cały czas mogą się doszczepiać. Natomiast w tej chwili pojawiają się nowe grupy. Ostatnimi grupami, które weszły do szczepień, to są funkcjonariusze oraz żołnierze. No i oczywiście wszyscy nauczyciele, w tej chwili już poza nauczycielami, którzy byli też w tej przedostatniej grupie nauczyciele akademicy, w tej chwili są również zaszczepieni nauczyciele wszystkich w zasadzie podmiotów, tak, czyli szkoły, i żłobki, i przedszkola. I ostatnia zmiana, która w tej chwili się pojawiła, to jest zmiana dotycząca osób bezpośrednio zapewniających funkcjonowanie podstawowej działalności państwa. I tutaj pojawiają się różne instytucje, ale te instytucje są powiadamiane przez właściwych sobie ministrów. I tak dla przykładu podam, że w tej chwili mamy duże zamieszanie wokół sędziów, bo sędziowie na przykład uważają, że są właśnie w tej grupie i powinni być zaszczepieni, natomiast interpretacje, które otrzymujemy z ministerstwa, wskazują, że sędziowie i wszyscy, którzy są również w tych instytucjach zatrudnieni, nadal czekają. Natomiast no, najważniejszą informacją, która myślę, że jest dla wszystkich już poza tymi grupami wskazanymi to są roczniki, czyli od dwunastego kwietnia wchodzi rocznik tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty drugi i codziennie te roczniki będą mogły już logować się i faktycznie czekać na konkretną datę zaszczepienia. I taka ważna informacja, że w tej chwili już będzie sukcesywnie dochodziło do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego, licząc od dwunastego kwietnia, czyli tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty drugi i sukcesywnie każdego dnia ten rok się będzie przesuwał do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Także ta ilość osób znacznie się zwiększa, przyspieszamy ze szczepieniami. Także tutaj mam nadzieję, że coraz większa grupa będzie mogła korzystać z tych szczepień.
Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy to są osoby czterdzieści plus. Pani dyrektor, jak zapisać się na szczepienie? Czy są różne drogi?
Tak, oczywiście te drogi są nadal obowiązujące od początku, kiedy można było się szczepić, czyli przede wszystkim możemy się zaszczepić bezpośrednio w punktach, które mają taką możliwość, czyli są wpisane do Biuletynu Informacji Publicznej, czyli najszerszą grupą to jest podstawowa opieka zdrowotna, czyli tak zwany lekarz rodzinny, czyli tam, gdzie każdy pacjent jest zapisany i tam się może zgłosić. Oczywiście nie wszystkie P O Z-y zgłosiły się do szczepień, niemniej jest ich bardzo dużo w naszym województwie i na pewno tam można się udać. Też można zadzwonić do takiego punktu, nie tylko do P O Z-u, ale każdy, który jest na liście zgłoszony do tego programu. Można też wykonać telefonicznie i poprosić o wpisanie z tak zwanego zeszytu. Również infolinia osiemset dziewięćdziesiąt osiem, numer osiemset dziewięćdziesiąt osiem, on jest cały czas czynny i tam bardzo szybko można uzyskać stosowną informację, czyli przede wszystkim podaje się swoje dane, ale również można podać miejscowość, w której się chcemy zaszczepić. Dodam poprzez portal pacjent kropka gov kropka p l i tutaj zachęcamy też naszych pacjentów, słuchaczy do tego, żeby właśnie z tej trzeciej formy jak najczęściej korzystali.
Pani dyrektor, czy możemy wybrać sobie szczepionkę, jaką chcemy być zaszczepieni?
To znaczy tak, jeżeli jesteśmy na etapie rejestracji, czyli jesteśmy w którejś z tych form, tak, czyli na infolinie dodzwaniamy się, czy właśnie poprzez portal pacjent kropka gov kropka p l, wówczas, ale tylko na etapie e-rejestracji, można ewentualnie wybrać sobie miejsce bądź właśnie tą szczepionkę, bo te szczepionki są dostępne w trzech formach, czyli Pfizer, Moderna, AstraZeneca i dostarczane są w różnych dniach do różnych punktów.
I jeżeli pacjent nie życzy sobie, żeby to była AstraZeneca, wówczas może dalej szukać miejsca, ewentualnie w danym punkcie może no, mieć taką możliwość wybrania sobie daty, kiedy ta szczepionka dotrze do tego punktu. Czyli jeżeli chcemy wybrać AstraZeneca, to wówczas można sobie tutaj już ten dzień wyznaczyć, w którym ta szczepionka dotrze do tego punktu, ale tylko na etapie e-rejestracji. Również może lekarz, który kwalifikuje pacjenta, zaznaczyć właśnie ten rodzaj szczepionki. Natomiast jeżeli jesteśmy już zarejestrowani i otrzymujemy potwierdzenie daty i również rodzaju szczepionki, to wówczas pacjent w momencie, kiedy się udaje do tego punktu, nie ma już możliwości, żeby tą szczepionkę zmienił, natomiast może oczywiście zrezygnować, ale tutaj też są konsekwencje, czyli pacjent, przynajmniej tak jak w tej chwili ta zasada obowiązuje, może się tak zdarzyć, że trafi na koniec kolejki, czyli będzie musiał dość długo czekać.
A co w sytuacji, kiedy jesteśmy pomyślnie zarejestrowani, otrzymujemy termin szczepienia, ale w międzyczasie nieszczęśliwie dopada nas koronawirus i zaczynamy chorować na COVID dziewiętnaście? Gdzie to zgłaszać? Jak to wygląda formalnie?
Również te zgłoszenia można w jedną z tych form sobie wybrać, czyli albo dzwonimy na infolinię, albo ewentualnie w punkcie, gdzie te szczepienia się odbywają, dzwonimy bądź udajemy się i prosimy o zmianę terminu, bądź poprzez portal pacjent kropka gov kropka p l. Także te formy obowiązują i tutaj absolutnie nie ma, bo wiadomo, że mamy przeróżne sytuacje i termin można zmienić. Także naprawdę to są, myślę, bardzo już takie duże udogodnienia dla naszych pacjentów. I tutaj nawet dodam jeszcze jedno ułatwienie, że jeżeli pacjent przyjął pierwszą dawkę w jakiejś miejscowości, a z różnych powodów termin, który jest mu wyznaczony, w tym terminie nie będzie mógł być w tym miejscu, to również jest taka możliwość, że można tą drugą dawkę przełożyć na punkt, w którym będziemy mogli się zaszczepić. Oczywiście to są tylko sporadyczne sytuacje i prosimy pacjentów, żeby jednak nie korzystali z tej formy, ale istnieje taka możliwość.
A czy trafiają do Państwa, do Funduszu Zdrowia uwagi od niezadowolonych pacjentów, którzy mieli wyznaczony termin szczepienia, a okazało się, że do tego nie doszło?
Sporadycznie tak, chociaż my jesteśmy już tak dobrze zorganizowani i punkty też, że starają się koordynatorzy informować pacjentów. Naprawdę logistycznie są to trudne sytuacje, bo jeżeli mamy do czynienia z takim punktem jak na przykład w Kielcach na ulicy Prostej, gdzie szczepionych jest kilkaset osób, to w sytuacji, kiedy by na przykład doszło do przesunięcia terminu przywozu takich szczepionek, to tych telefonów trzeba wykonać naprawdę bardzo dużo, ale w tej chwili jest naprawdę coraz lepiej to wszystko zorganizowane i no, tych skarg mamy niewiele. Zdarzają się, no, pacjenci są Często z różnych powodów niezadowoleni. Natomiast jeżeli mogłabym tutaj jeszcze też wykorzystać tą sytuację, że jestem na antenie i apelować do naszych pacjentów, żeby przestrzegali godzin, które są im narzucone, ponieważ naprawdę nie ma potrzeby przychodzenia wcześniej, ponieważ terminy szczepień są ustalone zgodnie z całą procedurą i naprawdę pacjenci mogą przyjść kilkanaście, kilka minut przed szczepieniem, góra pół godziny, bo nie ma potrzeby dużo, dużo wcześniej, bo to powoduje zakłócenia i przede wszystkim też pacjenci się denerwują, bo tworzą się kolejki zupełnie niepotrzebne.
I to też stwarza zagrożenie. Bardzo dziękuję. Małgorzata Kiebzak, dyrektor Świętokrzyskiego Oddziału Narodowego Funduszu Zdrowia w Kielcach, była gościem naszego spotkania z cyklu Porozmawiajmy o zdrowiu. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Magdalena Sitek, do usłyszenia.
Porozmawiajmy o zdrowiu.